Mat.
Dobra, no może nie jestem najlepszym szachistą, yy, ale, ale, ale był taki biblijny, można powiedzieć, szachista, który sobie rozmyślił cały plan, jak wygrać, ale ostatecznie przegrał. Ale najpierw pytanie. Najpierw pytanie. Chcielibyśmy się was zapytać, jakie widzicie zagrożenia w byciu zbyt pewnym siebie? Co wam w tym przeszkadza? Jakie myślicie, zanim jeszcze obejrzycie odcinek, to możecie napisać po prostu. I możecie wypisać na przykład trzy takie zagrożenia.
Mm. No tym bardziej, że pewność siebie wcale nie musi być od razu taka zaraz zła, prawda?
Tak.
Natomiast może prowadzić do pewnych e, nieprzyjemnych rzeczy.
Tak.
I tak, dokładnie.
Mogą być zagrożenia z tym związane po prostu.
Więc oczekujemy waszych odpowiedzi i, i my będziemy też w komentarzach.
Tak. A Piotrka poproszę o to, żeby przeczytał tekst na dzisiaj.
Tak. E, pozwolisz, że zabiorę?
Tak.
Druga Księga Samuela, rozdział siedemnasty, wersety od piętnastego do dwudziestego trzeciego. I Huszaj opowiedział kapłanom Sadokowi i Abiatarowi. Tak a tak radził Achitofel Absalomowi i starszym Izraela, lecz ja tak a tak radziłem. Teraz więc szybko poślijcie i donieście Dawidowi. Nie zatrzymuj się tej nocy w równinach pustyni, lecz bezzwłocznie przepraw się, aby król nie został pochłonięty wraz z całym ludem, który jest z nim. A Jonatan i Achimaas stali przy Energoel. I przyszła dziewczyna i przekazała im wieści, a oni poszli i donieśli o tym królowi Dawidowi. Nie mogli się bowiem pokazywać, wychodząc z miasta, wychodząc do miasta. Zobaczył ich jednak pewien chłopiec i doniósł Absalomowi, lecz oni obaj szybko poszli i weszli do domu pewnego człowieka w Bachurim, który miał studnię na swoim podwórzu, i weszli do niej. Potem kobieta wzięła płachtę i rozciągnęła ją z powierzchni na studni i rozsypała na niej ziarno, i niczego nie zauważono. Kiedy przyszli słudzy Absaloma do domu tej kobiety, zapytali, gdzie są Achimaas i Jonatan? Kobieta odpowiedziała im, przeszli przez rzekę, a gdy szukali ich, nie znaleźli i powrócili do Jerozolimy. Po ich odejściu tamci wyszli ze studni i poszli powiadomić króla Dawida. Powiedzieli do niego, wstańcie i przeprawcie się szybko przez wodę, Achitofel bowiem tak a tak radził przeciwko wam. Dawid wstał więc wraz z całym ludem, który z nim był, i przeprawił się przez Jordan. Do brzasku nie brakowało ani jednego człowieka, który by się nie przeprawił przez Jordan.
Mhm. Dzięki wielkie. Tutaj <clears throat> jeszcze tak szyb, na szybko określając te, ten tło takie, to mamy tutaj bunt. Bunt Absaloma, którego jakby największą, najlepszym doradcą był Achitofel. Był to strasznie przebiegły koleś, strasznie inteligentny i s-, dlatego też tutaj mówiliśmy o szachach na samym początku, bo on właśnie był takim człowiekiem, który Bardzo wszystko precyzyjnie rozkładał, przemyślał, wiedział, że jeżeli coś jest, co kiedyś, jeżeli, co, jeżeli coś się stanie, to co będzie. No i właśnie, tak, tak, dokładnie.
Jakie będą konsekwencje pewnych działań, prawda? Więc y, mamy tutaj właśnie przedstawionego takiego człowieka i w sumie interesującą rzeczą jest to, y, że z jego perspektywy w sumie wystarczało, on nie szukał tak jakby władzy sensu stricto, prawda? On tak. nie, nie uzurpował sobie władzy. A to też pokazuje, jak bardzo y, był w stanie też, nie wiem, racjonalnie podejść do, do rzeczywistości. Ja nie muszę siedzieć na stołku królewskim, żeby mieć władzę, prawda?
Mhm. Władzę. Tym bardziej, że on nie musiał siedzieć na nim, bo wiedział, że i tak go na przykład Absalom, który chciał zostać królem, słucha.
Dokładnie.
No i właśnie to jest bardzo ciekawe, bo spójrzcie na to. No już tak wybiegając do końca historii, że wiemy, jak się to skończyło, e, czyli Achitofel popełnia samobójstwo. E, I to jest bardzo ciekawe, bo Dawid, dowiedziawszy się o tym, e, co Achitofel planuje, zmienia swoje plany i przez to Achitofel ma takie o,
Nie pykło.
nie pykło. I idzie i tam jest napisane, że uporządku, jakby uporządkowuje swoje rzeczy, jakby za, za, zakańcza wszystko i, i, się, i kończy ze sobą.
Wiesza się.
No.
Mhm.
No i właśnie to jest, pokazuje e, nam, że nasza inteligencja, nasza mądrość może być źle wykorzystywana. No bo patrzcie, wyobraźcie sobie ten jego potencjał, w którym on wie po tym, że jak Dawid zrobił tą jedną rzecz inną, to nie czeka go nic innego jak śmierć. To wyobraźcie sobie, jak on mógłby być przydatny w służbie dla Boga, w służbie Dawidowi, jak on mógłby rozwijać te królestwo. Wyobraźcie sobie mieć takiego doradcę, nie?
Dla mnie to jest takie w sumie zastanawiające. Czy to, bo wydaje się, że chyba to przez to, że był świadomy tego, jak bardzo był um, mądry, bo y, zdecydował się na to, aby wspierać y, opozycję, a, bo, bo, bo zdawał sobie sprawę, że będzie w stanie wtedy być bliżej władzy.
No tak. Tak. Mhm.
W sumie to jest ciekawe, bo nie znam, nie znam historii Achitofela e, wcześniejszej. E, Ciekaw jestem, jakie miał miejsce, czy w ogóle miał jakieś miejsce na dworze Dawida, e, ale ostatecznie wykorzystał swoją, swoją inteligencję, swoją, swoją zdolność do analitycznego myślenia i przewidywania różnych sytuacji e, do czegoś złego, jak czytam właśnie z perspektywy his- historii.
Mhm. Tak. No i patrzcie na to. E, mamy poprzez Biblię ciągle samolubstwo. Tutaj widzimy, że Achitofel właściwie w gruncie rzeczy nie jest samolubny.
Bo on właśnie nie ma tak, że pożąda władzy, nie, nie ma tak, że ten, tylko on po prostu ją ma. On używa swojego intelektu do tego, żeby coś tam pomóc Absalomowi, bo załóżmy czymś go tam przekonał, nie? Albo uważa, że to jest słuszne, albo jakieś inne powody, ale nie widzimy takiego samolubstwa per se. Bardziej...
Takiego bardzo jaskrawego przykładu tego samolubstwa.
Tak, tak, tak jak na przykład przykład Dawida.
Mhm.
Widzimy tu bardziej taki egocentryzm, taki, taki, wiecie, taką, e, taką bardziej trochę subtelną, bo on też nie jest taki...
Okej, ciekawe. Mhm. On pozostaje w cieniu cały czas mimo wszystko, nie?
Tak, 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 ale też patrzcie, że on jak już do, zrozumiał, że już dla niego nie ma szans. No i jak właśnie z tymi szachami, że tutaj Piotrek miał tak, że ja mówię mu, że go pokonam, ale on zrobił jeden ruch i już wiedziałem wtedy, że, że tego nie zrobię. No i patrzcie na tą, bo to ciężko określić nawet to, on taką miał pewność siebie taką na sto procent, że on naprawdę wiedział, co się stanie po prostu. I dla mnie to jest ciekawe, bo na przykład przez to on właściwie zginął. Przez swoją pewność siebie, nie?
Mhm. To jest, tak się właśnie zastanawiam, czy to było właśnie związane z tym, że już na tyle uporządkował swoje mniemanie o sobie, że był świadomy swojej, swojej zdolności przewidywania.
I ograniczeń na przykład i tak dalej.
Tak, i, i, i związał, i spowodowało to, że podjął zbyt ryzykowne decyzje, że akurat w tej decyzji nie przewidział tego, że mogą być na dworze króla jacyś szpiedzy, no bo wyszliśmy z założenia, że był świetnym szachistą, że był bardzo clever guy.
Mhm. Tak, bo, bo tam było tak, że, y, że on nie przewidział tego, że y, Absalom się go nie posłucha. I posłuchał się szpiegów, nie?
Okej. Okej, okej. No to rzeczywiście, no to y, i to jest w sumie interesujące, jak bardzo przy, był przywiązany do, y, nie wiem, do tej roli, jaką miał, albo też do tego, nie, chyba do roli, jaką miał, bo y, sytuacja, w której y, się znalazł, czyli y, pewien błąd w systemie, <laughs> który sobie zaplanował, doprowadził ostatecznie do tego, że y, zawaliło się, no bo to ostatecznie do tego doprowadziło, zawaliło się całego życie.
Tak. Mhm.
Skoro opierał wszystko na tym, na logicznym rozumowaniu, na swojej chłodnej kalkulacji i kiedy w pewnym momencie to zawiodło, tak, to uznał, że dalsze życie nie ma sensu.
Ukrzyżował. Mhm.
I to jest w sumie takie bardzo smutne, bo mamy tutaj obraz człowieka, który opiera swoją wartość tylko na, na, na swoich dokonaniach, na swoich czynach.
Mhm. Mhm. Tak. No i to jest ciekawe, że pomimo tego, że on jest tak pewny, tak inteligentny, tak przewidujący, wręcz można by go uznawać za takiego umysłowego proroka, nie, nie jakby z powołania Bożego, tylko takiego, że on naprawdę potrafi przeliczyć, co, co tam się dzieje. To patrzcie, nawet tak wielki talent, tak wielka umiejętność I to, że jesteście tak, że on był tak inteligentny, nie dało mu zwycięstwa.
Mhm.
I to jest dla mnie taka niesamowita lekcja, że jeżeli ja myślę, że w czymś jestem dobry i nawet, bo Achitofel bardzo dobrze znał swoje ograniczenia, swoje, swoje dobre strony pewnie i złe. I pomimo tego i tak nie wygrał, nie? I dla nas to też jest takie fajne, praktyczne, że pomimo tego, że się czujemy w czymś dobrze, to dobrze jest w swoich planach nawet. E, wziąć tę poprawkę na błąd, na to, że się pomylił, bo Achitofel nie zrobił tego.
Mhm.
On wiedział, że coś ten, a na przykład właśnie ta nieprzewidziana sytuacja typu, że Absalom nagle się posłucha szpiegów, nie?
Dla mnie też taką praktycz-, takim praktycznym wnioskiem jest y, po prostu y, wystrzeganie się zbytniego polegania, y, polegania na, na swoich umiejętnościach, zbytniego polegania na, na sobie, prowadzenie życia, podejmowania decyzji tylko w oparciu o moje zrozumienie.
Mhm.
E, raczej y, przekładając też na mm, jakiś taki duchowy wymiar, fajnie byłoby pamiętać o tym, że jednak e, warto się radzić Boga.
Mhm.
To jedna rzecz, radzić się Boga, dwa, warto by też być Bogu wiernym, no bo podążając narracją biblijną, Achitofel nam się jawi jako, jako postać, tak, dokładnie.
Mhm. Antagonista.
Więc mamy postać, która działa wbrew planu Bożemu, no i kończy tak, jak kończy.
Mhm. Mhm.
Dlatego mm, mamy nadzieję, że będziecie mogli w swoich życiach szlifować swoje umiejętności, abyście byli coraz lepsi.
Tak.
Natomiast pamiętać o tym, że jednak do Boga, od Boga zależy to, najwięcej zależy od Boga i fajnie byłoby polegać na Nim.
Mhm. Tak. Bądźcie po prostu mądrzy bardziej jak Michal niż jak Achitofel, bo Michal była mądra, przewidująca, ale brała pod uwagę te wszystkie Boże plany, wszystkie, całą Bożą wolę.
Abigail.
Abigail, tak, Abigail, przepraszam, jak Abigail. A Achitofel niestety zabrakło mu tego Bożego prowadzenia. Więc pamiętajcie o tym i będziemy się modlić. Najpierw wy, zachęcamy was do modlitwy, bo ten czas też jest bardzo istotny, żeby się modlić, a potem któryś z nas się pomodli.
Drogi Boże, <clears throat> chcielibyśmy dziękować Ci za to, jak wiele nam dajesz i za to, jak bardzo mm, dużo darów możemy od Ciebie uzyskiwać. I chcielibyśmy prosić Cię, abyś Ty uczył nas korzystać z nich właściwie, rozsądnie, abyśmy mogli wykorzystywać je do tego, aby prowadzić dobre, pobożne życie, abyśmy mogli e, uczyć innych, abyśmy mogli mm, wykorzystywać te nasze umiejętności do, e, do pomocy drugiemu człowiekowi, a nie do budowania własnego imperium, własnego życia. Mm, a nie daj Boże, abyśmy ostatecznie doprowadzili do tego, że mm, polegając na własnych umiejętnościach po prostu się potkniemy i, i upadniemy i będzie to dla nas bolesne. Dlatego proszę, wystrzegaj nas od tego, bądź z nami blisko, prowadź nas i dziękujemy, że będziesz tak czynił, bo obiecałeś. Amen.
Amen. Dziękujemy, że z nami jesteście.
Dzięki za kolejny dzień.
Yy, następnym razem szykuje się nam kolejna parszywa postać, więc zostańcie z nami, jeżeli chcielibyście.
Musimy, musicie jeszcze chwilkę poczekać na takie pozytywne, ale będą, naprawdę.
Tak, będą, będą, obiecujemy.
Tak. Dzięki wielkie. Like, sub, koment, udostępnienie i trzymajcie się.
Tak. Tak.
Cześć.
Cześć.